Czas epidemii, czas walki z chorobą powoduje, że czujemy bardzo potrzebę tych, którzy mogą nam w ratowaniu naszego zdrowia pomóc. Pań i panów, lekarzy, pielęgniarek, ratowników, pracowników administracji, laboratoriów i tych wszystkich, którzy pracując w ochronie zdrowia spieszą z pomocą chorym. To jest nieustająca walka. To jest czas, kiedy heroizm, odwaga i odpowiedzialność pracowników ochrony zdrowia jest nam bardzo, bardzo bliska. Dziękujemy za to. Jesteśmy wdzięczni, że ani przez moment, ani przez chwilę ci, którym zdrowie nie dopisują, nie zostają sami. Niech ten Światowy Dzień Zdrowia będzie tym dniem, kiedy w każdym sercu Polki i Polaka, torunianki i torunianina będzie wielka wdzięczność za pracę, za oddanie, za ofiarność pracowników ochrony zdrowia. Dziękuję bardzo.